Siemanko, witam was widzowie w dzisiaj...
Jeszcze raz.
Nie. Odcinku na kanale. Oczywiście z naszego ulubionego Toilet Tower Defense, w którym zaczynałem oczywiście.
Nie jest ulubiony.
Cicho bądź. Nawet nie pytałem cię o zdanie. No. Toilet Tower Defense, w którym zaczynaliśmy znaczy ten oczywiście kanał.
Ten kanał. No, to była pierwsza gra, którą grałem.
To mogę taką zrobić. <laughs>
Ta gra się bardzo zmieniła na przestrzeni lat. Jakby w zasadzie to ta gra istnieje, nie wiem, 2 lata czy około, no ale
No. Dzisiaj lecimy w Ruined Moda. Ruined City.
takie dziwne, bo i tak nikt tego nie lubi.
Ja w tą grę chyba jeszcze nie grałem, ale nie wiem.
Dawno nie grałeś tą grę. W ogóle jakieś porąbanie dziwne aktualizacje wychodzą do tego.
No dawno nie grałem. Właśnie muszę teraz zacząć grać, bo ja to tak dawno nie grałem.
No nie wiem, czy już się opłaca.
Ja chcę, bo to jest gra mojego dzieciństwa. Nie tylko dzieciństwa. No właśnie. Ja tą grę kocham.
Tu wychodzi, a tam masz końcówkę, dobra.
Kurde, to nie mogę tego. No.
Ziomek, ty nie masz pieniędzy. Musisz skipnąć.
Mam!
A masz tylko 200.
No i co z tego? Jakiś problem?
Musisz tego za 300 postawić. Zombie Titan Run. Skipnij sobie wave'a.
No przestaniesz mi gadać? Przecież się sam skipnę, przecież na autoskipie jest.
Dobra, nie grałem dawno. Czekaj, daj mi zobaczyć jedną rzecz. Tu. Co to? What the fuck?
Możesz tu ulepszać, mądralu.
A zawsze się klikało na niego, no nie?
Ale po co? Jak możesz tak?
A ta obrona to co to było? A, bo to jest od tego, to już zapomniałem, bo dawno nie grałem, to oznacza ci to, jak ile jest razy odporne na
Dobra.
uśpienia.
Tak, tak.
No. Jezus Maria, ale ta gra się zmieniła.
Przestań narzekać. Cały czas.
Tam to ci daj hajs?
Tak, to mi daje hajs.
Jezus. Ja się cały czas pytam, jak jakiś debil. Po prostu dawno nie grałem w tą grę.
Ciebie też noga boli? Czy coś?
Nie, tylko sobie wyjąłem.
Aha.
Złoto. Jezus Maria, jakie dziwne są teraz te.
G, G, A, C, E. A, C, E.
Pamiętasz, jak najlepszym...
A, C!
Ej, pamiętasz, jak najlepszym ziomkiem, który dawał ci pieniądze, był Santa Pigman?
No.
No.
Stawiało się ich trzech i dawał trzech maksimum.
No. Czy czterech? Ilu? Trzech. A później zrobili chyba ograniczenie na tych.
No i za wave'a dało ci, kurde.
A później zrobili tak, że nie mogłeś postawić sobie Maksymalnych TV manów i maksymalnych kamera tych, no nie?
Ja bym chciał dostać tego Titana Printermana. On chyba dostaje 3,5 tysiąca na 50 sekund.
No ale wiesz, no, ta gra to już nie jest to samo chyba już.
Czy coś. Z hakiem, nie pamiętam.
Pamiętam, jak na tym starym koncie, które straciłem, grałem, no nie? Ty mi dawałeś jakieś te postacie i to, no to było fajnie, no nie?
Blad.
A ta gra się strasznie zmieniła, nie fajnie.
Nie no, dalej jest nawet cool.
Nie taka zła.
To jest mój najlepszy Titan, który posiadam. 220 tysięcy DPS-a na sekundę. Jak się go...
Mój najlepszy to był jedyny upgrade'owany kameraman.
I on na maksymalny...
A co to jest?
Titan Shark.
What the fuck, man? Czemu to jest Speakerman?
Speakerman. To jest nie wiem, pewnie zmień ten.
Przecież to jest kameraman. Ma kamera. Nazwa się
A naprawdę nie ten. Zepsuli.
Chyba musisz sobie usunąć tego z tyłu, bo teraz coś ci się nie opłaca, bo tamten nie atakuje.
No niby tak, bo on jest tylko na start potrzebny.
Ulepszę hajs. Jezu. Ale było fajnie, stawialiśmy sobie farmy na początek. No.
Ej, ja na Endlessie mam 140 wave.
A jak był Turkey Farm? Pamiętasz?
Rekord.
Jezu.
I patrz.
Ja pamiętam, jak ledwo dochodziliśmy do 50 chyba kiedyś, pamiętasz?
On na maksimum bije cooldown infinity. Czyli, że bije
Na hita?
nie, że na hita, tylko że infinity.
Czyli?
Cooldown, że nie czeka, że on bije po sekundzie.
A, czyli cały czas.
Raz, dwa.
Czyli cały czas? Piu, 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 piu.
On tak
O mój Boże.
on nie robi tak pił, pił, tylko on robi tak infinity.
Ale ta gierka się zmieniła strasznie.
No teraz najlepsza postać to bije 500 000 na sekundę. No, nie widziałeś? Nikt nie wiedział, wiesz?
Wolałem tą grę, kiedy była kiedyś.
No.
Na pewno nie teraz.
Czasem nawet dalej ulepszam tym starym typem te postaci, a nie tym nowszym.
Co?
Dalej ulepszam postacie tym starym typem, a nie tym nowszym.
Czyli?
Nie ulepszam tu, tylko czasem ulepszam nawet tu.
No.
A jak mam dużo postaci w jednym miejscu, jak mam dużo postaci w jednym miejscu, to ja wolę już sobie tym ulepszyć, ale tak to.
Tak, bo się przyzwyczaiłeś. Ja przez chwilę myślałem, że jak tu jest ten napis Units, to ja myślałem, że możesz sobie zmienić te postacie <laughs> normalnie, ale to się nie da. Dobrze. Wydaje mi się, że w końcu ta gra upadnie kiedyś, na pewno.
Nie. Ej, nie. Jak się gra duo.
Nie wiem kiedy.
Ej, kiedyś.
Pewnie za niedługo, bo już.
Ej, poczekaj, daj mi powiedzieć.
No.
Kiedyś dało się tak, jak się grało w dwie osoby, jedna osoba zostawała.
A pamiętasz, jak się grało na starego Fun Paradise'a i tam były dwa wyjścia i stawialiśmy z tyłu tego portalu, nie?
No.
Mm.
To było fajne.
I na tym Turki modzie jeden.
Ja na Turkim modzie nigdy nie grałem.
Na pewno grałeś, bo ty nawet te taktyki mi mówiłeś.
Co?
Żeby za tym portalem stawiać.
Kiedy?
Na tym Turki modzie?
Ja już nawet nie pamiętam.
To mówiłeś mi, że za portalem stawiać.
Ja pamiętam, jak był taki mode, ja pamiętam, jak wyszedł ten dziękczynienia, nie? Wszystkie masz chyba pamiętam. Ale ten Turki mod, że tam bossem był ten taki jakiś wielgachny ten. A ja wtedy grałem z tobą?
Nie wiem.
I ci pisałem na czacie, bo ja nawet nie wiem. Pewnie na telefonie.
Cicho, bo zaraz.
Bo teraz na tym laptopiku gram.
Okej, to nazywam kanał Balonik.
Jezu, ale ja sobie nie wyobrażam wejść znowu na to Toilet Tower Defense i zaczynać od nowa, bo nienawidzę tutoriali. Ja już dobrze wiem, jak grać w tą grę w ogóle.
Ej, nie.
Nienawidzę tutoriali.
Ej, wiesz co?
No.
Muszę chyba zmienić kanał na Balonik Games, bo ty więcej gadasz ode mnie. Muszę. Muszę, bo kanał zdechnie.
Postaw sobie coś.
Muszę zmienić na Balonik Games. Sorry widzowie, ale nie no.
Wiesz.
Kuzyn przejął kanał. <laughs> Przesrałem już gacie.
Ej, w ogóle zrób taką ankietę, czy widzowie wolą, jak są odcinki ze mną, czy jak są odcinki beze mnie.
No to pytamy się teraz. Na tym odcinku.
Nie, bo może mało ludzi oglądać.
No i co z tego? Na poście jest na pewno. A ten odcinek się wybił?
Co?
Aby ten odcinek się trochę wybił nawet?
No, oby się wybił. Ale ta gra się tak.
Co to w ogóle jest?
What the fuck is this?
Flying Circus Minion.
What?
Minion. Clash Royale, kurna.
Ja pamiętam, jak chyba najlepszy...
<laughs>
Jaki był najlepszy toilet kiedyś?
Patrz, teraz bije Infinity.
Jaki był najlepszy toilet kiedyś? Tak około, nie wiem, po Endlessie.
Ale ciekawe ile.
A wiesz, co było debilne? Że oni dodali to, że można było grać kiblami.
No.
Że wiesz, że postaciami to były kible. Dziwne to było. I wtedy przestałem grać już tą grę. Totalnie.
Ej, nie. Ale jakby teraz Endless Mode stał się taki, jaki stał się na. Nie ulepszam tego. Jak się.
A jak wygląda teraz ta mapa od Endless Mode'a?
Normalnie.
Bo najlepsza była ta pierwsza, no nie? Chyba.
No, a nie ta lawowa.
Pamiętasz, jak szliśmy na te skały na starym Endless Mode i spadaliśmy i później znowu się respiliśmy? To było takie śmieszne.
Ale nie. Teraz, jakbyśmy pojawili się w Endless Mode, który się dopiero co pojawiał.
No, to można by było zgarnąć ten darmowy ten. Ty go miałeś, ty go miałeś. Go zgarnąłeś.
Nie chodzi mi, że.
I właśnie go na sobie masz. Kible te.
Ale nie chodzi o to. Chodzi mi o to, że wtedy...
Bo ja dołączyłem około, jak był walentynkowy ten.
Chodzi mi o to, że wtedy, kiedy był set na Endlesie, jak powstawał dopiero, to na setnym wave'ie szłoby toaleta, która nie miałaby, kurde, 115, 150 milionów. Ona by miała najwyżej 90. No i teraz byśmy mogli 200 wave pokonywać, jakby Endless dopiero teraz powstał. I byłby taki sam z tymi słabszymi toaletami. Bo wtedy, kiedy powstawały te nowe, lepsze postacie, tym Endless Mode też się stawał trochę trudniejszy. Co nie?
No, było więcej ekip.
No więcej kibli i coraz trudniejsze były. I to było wtedy... To było jeszcze łatwe. Jakbym tą postacią wszedł na Endless Mode'a, tym Lewiatanem, to bym mógł grał około 300 wave.
To byś to ograł.
Normalnie.
No, ale to by się długo grało. Pamiętasz, jak się oglądało Mereska?
Razek. Codziennie po odcinku.
Ja jak byłem młodszy i oglądałem Mereska czasem na telefonie, to cała historia wyglądała w Mereskach. Jak wychodził nowy update, wchodzę na Mereska.
A teraz... Teraz...
Jak była jakaś rzecz do szukania, na przykład hunt typu piłki, no to wchodziłem na Mereska.
Słyszysz mnie?
I niestety nie udawało mi się to nigdy.
Słyszysz mnie?
Tak?
Teraz Merezek gra w Grow a Garden i tylko to nagrywa. Teraz o Toilet Tower Defense chyba zapomniał.
O stary. O Jezu.
Masakra. Czemu stare gierki już nie powstawałem? Kiedy był ostatni update w tej grze? Chyba z miesiąc temu.
Nej?
Bo oni teraz w ogóle tego już nie...
No i to sobie wężę.
Teraz już tego nie upgrade'ują w ogóle, tej gry. Oni już na tą grę mają wyjebane.
<laughs> Co ty gadasz?
Serio. Twórcy już nie chcą, już w ogóle chyba chcą zapomnieć o tej grze.
Ale szczerze powinni powrócić z jakimś klasycznym eventem. Wiesz? Że powracają na przykład z pierwszym albo z drugim lobby na przykład.
No to powrócili.
To by...
Ohio Mode, który chyba był, ale już go nie ma. To Ohio Mode właśnie powstał rok temu. Rok temu był event Ohio.
No.
A nie teraz. Gdzie ci przywrócili stary wave. Znaczy stare te mapy. Pan Paradise to też jest stara mapa.
Też dodali starą?
Nie, jest Pan Paradise.
Ale Pan Paradise był zawsze.
No właśnie.
Nie usunęli go chyba.
No właśnie. I to jest stara mapa.
Ale Pan Paradise to tak, no ale oni go dodali w starej wersji, bo pamiętasz, że oni ulepszali ten Pan Paradise. I później to niezbyt fajnie wyglądało.
Jeszcze to Toilet City tak ulepszali.
A jak był stary Pan Paradise, to wyglądał świetnie, bo jeszcze były ławeczki, była cała mapa taka świetna.
A teraz jest jakaś piramida.
I czasem też się Abrę oglądało, no nie?
No Abra i Wojan wtedy jeszcze to nagrywali.
Tak.
To było fajne. Jakby teraz Wojan powrócił do tej gry.
No, albo do Bedwarsów, do Bedwarsów.
Wojan i Bedwarsy. Mua.
Jeszcze Wojan Toilet Tower Defense też.
Łuk to wygrana ręka.
A,
No nie. Stary, może byś się podszkolił w Bedwarsach i byś
zajął miejsce Wojana.
Bedwarsy prowadził. Nie, byś Bedwarsy zaczął nagrywać tak jak kiedyś.
Ej,
Ty grałeś Bedwarsy i tak słabo, bo co chwilę spadałeś.
jak zdobyłem Goldena, to wtedy miałem już takie poczucie, dobra, teraz robię wszystko, żeby no, w tej grze być najlepszym. To nie? No.
No a teraz już mamy. Ale skąd ty je wziąłeś? To są jakieś eventówki, czy jak?
To mi dał Wojtek tą Rolex. Oby nie oglądał tego.
On to gra? No, aby.
No tak! On jest praktycznie prawie lepszy był. Ja bym nie
A tego? Tego Lewiatana skąd wziąłeś?
No z Crate'a. Kurde, mi wyleciał mi. Ej nie, jakby Rolex... Ja bym Lewiatana nie zdobył.
A to jest ten Ultra Rating Time Stop. Ale to jest na jakiegoś gigantycznego dobrego.
Ej nie, wiesz co? Powiem ci tak. Jakbym nie zdobył Lewiatana, Rolex byłby ode mnie lepszy w tym grze. Tak, bo on miał jakąś super duper postać. On miał Boneka Ambalabu, która bije
<laughs> Weź ty się ogarnij.
200 tysięcy HP na sekundę.
Weź ty się ogarnij. Ten update był najgorszy w historii tego PCD. Chciałem powiedzieć PCD. Ej, zróbmy jeszcze PCD na rocznicę, dobra? Jeszcze PCD.
Nie wiem, nie chce mi się chyba. Najwyżej z nowego konta. Na przykład z farmerka.
Spam Redemption, no. A w ogóle powrót z Farming Advance. No nie? Bo też była fajna ta seria. Ludzie oglądali.
A nie. Teraz...
Ale wiecie, widzowie, to było tak, że przez pierwsze jakieś 5-4 miesiące Kuba, czy Kubanowik, czy jak to woli, miał około 10 subskrypcji. Bo ja ostatnio przeglądałem jego historię kanału od początku, od najstarszych filmów. Patrzyłem w dół i jak był specjal na 10 subów, to było około 8 miesięcy temu. Czy 6. I ty około te ponad 200 subskrypcji, bo teraz masz około 230, to ty osiągnąłeś nawet w zawrotnym tempie, jak na takiego mniejszego twórcę, prawda?
O. Jakoś Wojan za pierwszym filmem.
I nie piszcie w komentarzach, lubię wspierać małych twórców.
<laughs> To jest trochę straszne, jak to czytam te komentarze.
Nie, no bo to też niektórzy robią to, co ludzie lubią oglądać, no nie?
Ej, nie. Jak są teraz live'y?
Może Minecrafta rób.
Nie wiem, będę, ale może później. Ej, czekaj, powiem ci tak.
A dawaj Bedwarsy nagram.
Poczekaj. Chcę powiedzieć. Teraz wchodźcie na live'y, bo później jak będę już trochę popularniejszy
No bo będą rzadziej pewnie, prawda?
i ludzie będą no, pisać mi w komentarzach, to waszego komentarza nie odczytam.
Bo ja będę zajęty grą i czytaniem komentarzy i nie każdego przeczytam. No, więc...
A miło, jak ktoś pisze w komentarzach, na live'ie, nie?
No. A nie tylko balonik games. O, ale fajne. O,
No.
tak, rapował.
No. Ja pisałem, no ja powałem.
Opinii. O.
Ja powałem, żeby ktoś coś pisał, a
No.
na tym live.
Pi, pi, puj.
Na tym ostatnim live'ie.
Kurwa!
Pamiętasz, jak uzbieraliśmy tyle hajsu, że ustawiliśmy sobie wszystko? Normalnie. Pamiętasz kiedyś?
Ej nie, Ohio Mode to jest mój ulubiony tryb. Dlaczego?
Ale Pan Paradise, jak tu kupiliśmy tak cały czas, nie?
No, to też był mega fajny.
To było śmieszne.
I wiesz co? Dlaczego Ohio Mode jest jednym z moich ulubionych modów?
To była chyba moja ulubiona mapa.
1/8 Ohio Mode'a jest to, że czasem nie zawsze mogę się, bo na przykład o, masz 15 tysięcy, super, chcesz ulepszyć postać. Klikasz ją, ulepszasz i pisze no a, no a, nie wolno, no a.
No tak. To było śmieszne. To było śmieszne, a zarazem wpinające.
<laughs> No właśnie. Nie możesz, no a.
No, a. To było z okazji Prima Aprilis.
Taki paluszek, no a. No. No i tak, no był taką moc chyba.
Jeszcze był taki taco mod? Czy jak?
Albo nie, nie, to nie był taką moc. Po prostu te...
Nie, taco był na Ohio właśnie, nie?
Tak, właśnie, że
Tak, że baza to było taco.
tak, o.
I wszędzie były taco. Wszędzie były taco. Jadłeś w ogóle kiedyś taco?
Nie. Ani kebaba, ani taco.
Ja jadłem kebab.
Bo ty darmożerca.
Kebab wszędzie jest teraz w Polsce.
No.
<laughs> Wszędzie. Kebab ogólnie przejął Polskę.
O, widzę za oknem. Widzę za oknem.
Kebaba?
Kebaba. Kebaby lecą z nieba. O.
<laughs> It's raining kebab.
Dobra, widzowie. Nas chwilę nie było.
Musieliśmy sobie pogadać albo w ogóle nie gadać. Prawda?
Musieliśmy chwilę odpocząć.
Musieliśmy chwilę odpocząć, wyciszyć.
Bo cały czas nagrywamy, to już głos. Siada.
No, tak.
Już siada mi głos.
Tak. Nie nagrywamy bez przerwy, ale
On trzeba szybko.
staramy się dać wam dużo atrakcji
Trzeba szybko ogarnąć.
film. Nie?
Ej, kiedy to się kończy?
Ile to ma wave'ów?
Chyba 60.
Mam nadzieję, że nie ma nieskończoności.
Oh no. To i tak musimy umrzeć na 60. wave'ie, bo nie chcę takiego długiego odcinka.
Ja postaw se wszystkie postacie jakieś tego.
Nie chcę na razie, bo na razie muszę ulepszyć te pojedyncze postacie. Przecież zaraz jestem niepokonany, kurde. Oni nawet do tego oni nawet do tego zakrętu nie dojdą.
Ale to gra.
A jednak nie.
Dobra.
<laughs> Prawie mu się udało. Prawie mu się udało osiągnąć sukces.
A pamiętasz, jak był ten event, ta mapa z okazji tego, że była Wielkanoc? To było fajnie.
Nóżki.
Ja miałem Titana Cameramana ulepszonego i stawialiśmy na całą mapę.
Nóżki. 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 Głowa. Nóżki, głowa. Nóżki, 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 głowa.
Przestań. I ja stawiałem na całą mapę tych kameramenów, pamiętasz?
Nóżki i głowa, nóżki i głowa. Dupa i...
Pamiętasz?
Nie. Dupa i jaja. Doszłeś do zakrętu, kurde, muszę cię zabić. Demotyzację dostanę. Demotyzację dostanę. Dostanę prawo autorskie. No.
A dobra.
Weź mi tą nogę.
Autorskie prawa, dobra. Nie wiem, czy ci śpiewam.
Mogą pomyśleć, że to jest prawdziwa piosenka. Że to robot śpiewa, że to zaśpiewane.
Kurde, doszedł do zakrętu!
Oh no!
O, wy chamy.
Wyjeba. No bo to jest 60. wave.
O kurwa, się postukłem.
O, już jest boss.
Nie, zostaw. Nienawidzę jej. Jeszcze postaw sobie tego ziomka.
Nie przeklinaj! Bo narzekasz na mnie, że ja...
Czemu najlepsza postać jest tańsza od tej? Nie rozumiem. Postaw sobie tego i zatrzymaj czas.
Bo po... Ale już mam.
Kurde, bo nie zdążysz. Chyba ona ci wejdzie na bazę.
<laughs> Ty żartujesz?
10%. Haha. Hi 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 ha.
Sell.
Hi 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 ha.
Dobra.
Dobra.
Wychodzimy do lobby, kończymy odcinek.
O! Tak, 23 minuta odcinka.
Cio. Teraz ja minutę gadam, a...
I zmień sobie skina na tego, co miałeś pierwszego. Na nagrywkach pierwszych, dobra? Z okazji rocznicy kanału.
Dobra. Mam pilocik. Nie, mam myszkę i klikam.
Co to było?
Nie no, ja biorę myszkę i klikam, żeby cię zamknąć. Nie możesz mówić do końca odcinka. Nie możesz się pożegnać na końcu, ale no. Goodbye. Pożegnaj się z życiem. <laughs> Kurwa, przestań. Ja odcinek mi zjebiesz, kurwa. Niestety nie dla ciebie to życie. Dobra, ja się z wami żegnam. Choć mogę. A co się z tymi robi, tymi candykami? Nie chcę się kliknąć, nie, nie, nie może kliknąć. Nie, nie chcę, żebyś gada.
Dzień dobry.
A dobra, możesz sobie gadać, ale masz cicho być. Jak ja chcę, jak ja coś gadam, to masz być cicho, wiesz.
Lingang guli guli.
Jeb ci w ryj.
To zmieniłbyś sobie skina na tego, co miałeś pierwszy na nagrywkach?
Po chuja.
Po to, żeby... Bo taki miałeś kiedyś.
A po chuja.
I to będzie z okazji. Z okazji kanału rocznicy.
Spierdoluj.
Bek.
Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
Elo!